Hej, cześć, witam ponownie. E, dzisiaj w towarzystwie Daisy, e, która wczoraj bardzo się niecierpliwiła, żeby ją pogłaskać, a dzisiaj już jest przy mnie. Więc nie niecierpliwi się. Wczoraj opowiedziałam Wam o mojej przygodzie z sztucznymi rzęsami, jak to się dobrze skończyło. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, jak zrobiłam sobie makijaż półpermanentny brwi. Otóż kiedyś tam obiło mi się o uszy, że istnieje coś takiego. Nawet jedna z koleżanek zrobiła sobie kreskę na oku, która miała no, przetrzymać bieg czasu, tak? I, i, i gdzieś tam być na cały czas. Jest to troszeczkę straszne, bo nigdy nie wiadomo, kto jak to zrobi, ale poczytałam, okazuje się, że tylko do trzech lat taki efekt się utrzymuje tego makijażu permanentnego. No oczywiście są różni specjaliści, tak jak i od rzęs, ci lepsi i ci nie najlepsi, tak? Ja nie wiedziałam tak naprawdę, czy mam do czynienia z super specjalistką, czy nie. Wiedziałam, że jest dobra, ale no, jest to jednak zaufanie, które oddajemy drugiej osobie, którą darzymy, drugą osobę, która przeprowadza zabieg, że będzie tak jak należy. No ja poszłam z przekonaniem, że będę mogła mieć te, które sobie wynalazłam na zdjęciu. No tak to się nie odbyło i tak to nie wyglądało, więc od razu mówię, że nie na tej zasadzie dostosowuje się makijaż permanentny. Dostosowuje się do kształtu twarzy i do tego, co danej osobie pasuje ze względu na morfologię twarzy, zwłaszcza jeżeli chodzi o brwi. No więc pani specjalistka, u której byłam, nakreśliła linię ponad, obok moich naturalnych brwi. Wyglądałam jak u chirurga plastycznego, a o tym kiedy indziej. I no powiedzmy, no w ogóle to na, na wstępie stwierdziła, że pokazując jej zdjęcie brwi, które chcę mieć, to ją zestresowałam, więc no nie wiedziałam, co o tym myśleć.
Sam zabieg, e, powiem szczerze, nie taki bolesny. E, Jest lekkie znieczulenie e, taką, no, jakby pastą, tak, takim kremem, coś jak przy robieniu tatuażu. E, I nakłucie, no dosłownie takie, no, jak igiełką, tak. Po zabiegu, no, należy unikać solarium, tak, sauny, gorących pryszniców. E, No ja tak za bardzo się nie stosowałam do tego e, po. A dlaczego? E, Ponieważ no, wyszłam po zabiegu z mm, dosyć grubymi brwiami. Szczerze powiem, byłam przerażona. <laughs> E, Miałam jeszcze wrócić na powtórzenie zabiegu, tak, żeby się nie zmyły brwi. No, nie, nie wróciłam, tak? Jak widzicie, no brwi wyglądają normalnie, wszystko jest ok. Powiem tak, co od tego czasu się dowiedziałam. Że jednak niektórym twarzom, kształtom twarz, twarzy pasują grubsze brwi i w ogóle grubsze brwi odmładniają podobno. I taki jest też trend teraz. Jeżeli chodzi o efekt, no pani, która robiła brwi, jak najbardziej jest no, super specjalistką. A skąd wiem? Byłam jeszcze u jednej pochodzenia też rosyjskiego, która nakreśliła dokładnie te same linie. Nawet zrobiła je, zajęło jej to no, godzinę powiedzmy, tak? Gdzie, gdzie pani, u której robiłam makijaż permanentny, zrobiła to chyba w dziesięć czy piętnaście minut. Ciach, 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 było gotowe, więc no jako laik w tej dziedzinie myślałam, że hmm, czy to za szybko, nie za szybko, czy to tak ma być? W sumie nie wiedziałam. No więc jak już byłam, prawda, u jeszcze innej konsultantki, żeby sprawdzić, jak to wszystko, czy to wszystko było dobrze nakreślone, tak, czy ten kształt jest taki, jak należy, i uzyskałam to potwierdzenie, to dopiero gdzieś ta pewność, em, <laughs> pewność właśnie w efekt i w to, jak miało być, się u-, e, utwierdziła i w ogóle unormowała e, u mnie.
No, podobno są efekty uboczne po robieniu e, makijażu właśnie takiego półstałego. E, gdzieś tam tworzą się strupki i, i jeszcze, czy nawet e, i brwi odpadają podobno. E, nie miałam żadnych problemów. Smarowałam witaminą E, tak jak zaleciła e, pani, która robiła zabieg. E, absolutnie żadnych efektów ubocznych. Kolor się, powiedzmy, tak unormował. E, nie robił ani niebieski, ani żółty, ani jakiś inny kolorowy. E, jedynie co mogę powiedzieć, to tylko na lepsze, e, że bez dokładki, że tak powiem, tuszu, e, bo efekt jest bardziej pudrowy, aniżeli taki e, mocny i e, solidny. <laughs> Przebudziła się. No i powiem, że jestem bardzo zadowolona z brwi właśnie tak zrobionych makijażem stałym. No w sumie jest to, z tego co pani mi wytłumaczyła, jest to nie tatuaż, ponieważ tatuaż to wprowadza tusz całkowicie, natomiast jest to taki piaskowy, tak, delikatniejszy barwnik, który no z czasem, prawda, jest usuwany przez skórę. Dlatego ten makijaż nie trwa wiecznie, tylko do trzech lat. Co się dzieje, Daisy? Co się dzieje? E, ogólnie bardzo zadowolona, polecam. E, nie trzeba e, codziennie rano tak e, ma, kredką poprawiać brwi, zmieniać koloru. E, oczywiście, że można, tak? E, ale jest to bardzo wygodne. E, jeżeli chodzi o koszt zabiegu, no jest to dosyć znaczący koszt, no ale jak się policzy wszystkie kredki, nie kredki um, i, i inne kosmetyki e, do właśnie dbania o brwi, e, to gdzieś ten koszt właśnie e, się zwraca. E, zabieg jest oczywiście coraz bardziej popularny, e, nie dziwię się, a sama polecam. E, no i e, e, również e, czytałam i oglądałam na, właśnie też różne e, wideo na YouTubie, jak to panie miały no nie najlepsze doświadczenia, więc e, powiem tak, chyba lepiej sprawdzić i udać się do kogoś em, już sprawdzonego, kto em, ma opinię od, jak, od ponad roku, powiedzmy. Nie tak jak ja z rzęsami, gdzieś tam poszłam e, do kogoś, kto, kto miał no, nie, nie za dużo, em, nie za długi e, okres, jeżeli chodzi o opinię. E, e, tak, bo jednak po, po jakimś czasie też widać inne efekty, jeżeli, em, po zabiegu.
To tyle, tak, o moich brwiach i doświadczeniach. W ogóle w ostatnim roku dużo się działo zmian, dużo próbowałam i powiem Wam o tych różnych zmianach i, i próbach i e, <laughs> odkryciach e, w kolejnych wideo. Tak?